Cześć, z tej strony Ola Uruszczak i miło mi powitać Cię na dzisiejszej sekwencji. Dzisiejsza praca będzie to bardzo łagodna praca mająca na celu obudzić ciało, e, obudzić umysł i połączyć ciało z umysłem. E, będziemy tutaj wykorzystywać e, pracę z pandykulacją. Pandykulacja to jest takie instynktowne rozciąganie, coś co każdy zna. Każdy. <laughs> Coś, co będzie nam się kojarzyć z takim przeciąganiem porannym i my właśnie to będziemy wykorzystywać w praktyce jogi. Jest to bardzo łagodny sposób, a jednocześnie bardzo skuteczny, aby pomóc mięśniom się rozluźnić i przygotować je do dalszej pracy. Tutaj w tej pracy będzie dużo momentów, kiedy być może będziesz chciała ziewnąć, albo kiedy ja będę Cię zachęcać do tego, żeby ziewać i to jest ok. Jak ziewamy, to otwieramy szeroko buzię, to pomaga nam troszkę pobudzić nerw błędny, a ten właśnie sprzyja rozluźnieniu. Ponadto usprawnia to pracę układu oddechowego oraz tutaj strukturę naszą mięśniowo-powięziową, jeśli chodzi o górną część naszego ciała. Także bardzo zachęcam do tego, żeby ziewać szeroko otwartą buzią. To jest bardzo ważne. Jeśli jesteś gotowa do praktyki ze mną, zapraszam Cię, rozłóż sobie matę, załóż wygodny strój i zupełnie na luzie chodź ze mną poćwiczyć. Zacznijmy sobie od czegoś takiego bardzo naturalnego, coś, co może kojarzyć się z porankiem. W ogóle być może wszystko to, co będziemy dzisiaj robić, będzie się kojarzyć z porankiem. A mianowicie połącz sobie dłonie, możesz sobie chwycić jedną dłoń za drugą, unieś ręce w górę i poszukaj takiej chęci do przeciągnięcia się. Do tego możesz dodać ziewanie. I teraz poszukaj takiego ruchu, który dociera do Twoich dolnych pleców, troszkę dotknij tym ruchem, gdy się rozluźniasz obszar dolnych pleców. Pandykulacja jest czymś, co powinno dawać takie przyjemne wrażenie rozciągania, więc szukaj tej przyjemności. Tutaj nie robi się niczego na siłę, tu szuka się właśnie takiego przyjemnego uczucia. Zmień sobie chwyt, czyli teraz chwyć sobie drugą rękę i znowu unieś ręce w górę, poszukaj tej potrzeby rozciągnięcia się ziemi i znowu troszkę zegnij nogi w kolanach i poszukaj miejsca, które łączy ten ruch z dolnymi plecami.
To jest taki obszar bardzo newralgiczny, miejsce, w którym mocno mogą się sklejać tkanki powięziowe ze sobą i to miejsce często leży u przyczyny źródła, u przyczyny źródła, u przyczyny problemów związanych z bólami pleców, bólami szyi, więc dobrze jest poszukać tego miejsca, dotknąć go swoją świadomością i delikatnym ruchem. Teraz powoli sobie um, unieś ręce mniej więcej na wysokość barków i najpierw je sobie zbliż do siebie, tak jakbyś chciała zaokrąglić plecy. Delikatnie poczuj tutaj taką, taki skurcz w przodzie tułowia. Teraz z kolejnym wydechem ziewając, powoli otwórz ręce, delikatnie pociągnij rękami, ale niech to będzie taki powolny ruch i zupełnie puść i rozluźnij. Pandykulacja ma trzy etapy. Pierwszy to jest delikatny skurcz, drugi to jest powolne rozluźnianie, a trzeci całkowite odpuszczenie pracy. Więc jeszcze raz, unieś ręce na wysokość barków, najpierw troszkę zbliż te ręce do siebie, pozwól na to, żeby przód ciała się delikatnie zacisnął i teraz rozziewając powoli zacznij otwierać przód twojej klatki piersiowej powolutku. Rozciągnij ręce i z wydechem opuść i rozluźnij. I jeszcze raz wdech, unieś ręce sobie na wysokość barków. Teraz skręć głowę w prawo i powtórz ten ruch, ale niech głowa będzie skręcona w prawo, troszkę tutaj możesz skinać głową do przodu i znowu z wydechem powoli rozluźniaj, a głowa niech wróci do centrum i całkowicie puść ręce na dół. I jeszcze raz wdech, ręce unieś na wysokość barków i teraz z wydechem sobie skręć głowę w drugą stronę, troszkę przygarb się. Zacznij sobie ziewać, jeśli potrzebujesz i powolutku z wydechem rozluźnij, pociągnij rękami, wróć głową do centrum i całkowicie puść ręce na dół i rozluźnij.
I zapleć sobie dłonie z przodu, delikatnie znowu poprzez zgarbienie pleców unieś ręce nieco wyżej, głowę sobie zgin. I teraz z wdechem znowu pociągnij, zacznij ziewać, troszkę się wydłuż i zupełnie puść i rozluźnij. Mówiłam, może być chęć do ziewania. Przyznam, że przy tym sposobie pracy ta chęć do ziewania u mnie pojawia się cały czas i bardzo mi to sprzyja tej pandykulacji, więc podążaj za tą chęcią, jeśli czujesz. Znowu zmień sobie spod palców, delikatnie tutaj się przygarbi, skurcz ręce, unieś nieco powyżej głowy i teraz z wydechem troszkę pociągnij w górę i z wydechem całkowicie rozluźnij. I teraz znowu sobie chwyć jeden nadgarstek drugą dłonią, lekko ugnij ręce w nogach, skurcz ręce, troszkę zaokrąglij plecy i powoli zacznij szukać tej potrzeby rozciągnięcia się, jednocześnie docierając swoją świadomością do tyłu pleców, troszkę skręć się, poczuj ten kontakt Twoich rąk z tyłem pleców i powolutku rozluźnij. Zmień sobie układ dłoni. Znowu delikatnie skurcz ręce, zegnij nogi, troszkę zaokrąglij plecy. I teraz poszukaj sobie tej chęci do rozciągnięcia się i troszkę powędruj tułowiem, żeby dotknąć tego miejsca na tyle pleców i puść całkowicie ręce, rozluźń. Teraz powolutku sobie zejdź do skłonu. Jak czujesz, że będzie dla Ciebie dobrze, więc delikatnie sobie ugnij nogi w kolanach. Możesz sobie unieść ręce w górę. Z wydechem skłon. Pilnuj tego zgięcia nóg w kolanach. Rozluźnij głowę. I teraz przejdź sobie do psa z głową w dół, kolana są lekko zgięte. I skrzyżuj sobie nogi i w taki łagodny sposób przejdź sobie tutaj do siadu skrzyżnego. Przejdź sobie do siadu skrzyżnego.
I teraz z kolejnym wdechem unieś sobie ręce na wysokość klatki piersiowej. Rozszerz łokcie na boki i tutaj schowaj głowę. Poczuj delikatne rozciąganie i napięcie w mięśniach. I teraz z wydechem powoli, powolutku rozszerz ręce na boki, rozciągnij. Poczuj rozciąganie w przodzie klatki piersiowej i połóż ręce na ziemi. Zmień sobie sposób siadu w taki sposób, yy, aby jedna noga pozostała skrzyżowana jak do siadu skrzyżnego, a druga poszła sobie do boku. Oprzyj sobie wygodnie prawą dłoń na macie. I teraz z wdechem powoli sobie unieś ręce w górę. I teraz z wydechem jednocześnie ziewając troszkę pozwól na rozciąganie lewego boku i poprzez taki skręt do ziemi wróć do centrum. I zmień sobie skrzyżowanie nóg. Oprzyj sobie drugą rękę. Z wdechem powoli sobie unieś ręce w górę, rękę w górę, ale niech ona będzie lekko zgięta. Teraz z wydechem poszukaj tej chęci do pandykulacji, do takiego przyjemnego rozciągania ziemi. Pociągnij troszkę ręką i skręć troszkę tułów, tak aby dotknąć dolnych pleców. I rozluźnij. Bardzo tutaj łagodnie i miękko działamy. Połóż sobie ręce na kolana. Zaokrąglij plecy, schowaj głowę i powolutku z wydechem oddal od siebie spojenie łonowe i mostek i wróć do pionu. I znowu troszkę zaokrąglij plecy, pozwól, żeby barki się zaokrągliły. I z wydechem wyprostuj. I znowu zaokrąglij. Delikatnie tutaj zepnij przód ciała i wyprostuj. I zmienimy układ naszego ciała. Siądź sobie w ten sposób, aby nogi były z przodu, ręce za biodrami. I teraz wykonaj taki ruch, jakbyś chciała skrócić swoje plecy, czyli delikatnie yy, zacznij odginać Głowę do tyłu, tak jakbyś chciała przesunąć też barki w stronę kości krzyżowej, a kość krzyżową w stronę barku. I z wydechem powoli wróć do poprzedniej pozycji, rozluźnij. I znowu najpierw delikatnie wykonaj taki jakby przeprost w tułowiu. Popatrz w stronę nieba i z wydechem rozluźnij, popatrz przed siebie. Jeszcze jeden raz. Delikatnie zepnij plecy, barki, łopatki przesuwaj w stronę pośladku i wydech. Ziewając, jeśli tylko potrzebujesz, rozluźnij. I przejdziemy sobie do klęku podpartego. Jesteśmy w klęku, jesteśmy w klęku podpartym, popatrz przed siebie i teraz delikatnie wykonaj taki ruch skrócenia pleców, jakbyś chciała przesunąć kość krzyżową w stronę łopatek, ale delikatnie. Tutaj też można operować brzuchem, napinając mięsień poprzeczny brzucha. I teraz z wydechem pozwól, żeby te plecy się rozluźniły. Możesz delikatnie wygiąć je w łuk, ale nie przesadnie, troszkę opuść głowę. I znowu wdech, troszkę je skróć, czyli staraj się zbliżać kość krzyżową w stronę szczytu szyi, ale niech to nie będzie przesadny ruch. I z wydechem dodając ziewanie, rozluźnij, puść. I trzeci raz. Zbliż kość krzyżową w stronę szyi, skróć i wydech, rozluźnij i powolutku możesz całkowicie się rozluźnić w balasanie, czyli pozycji dziecka. I teraz prowadź oddech do pleców, czyli wdech niech wędruje do pleców. I możesz teraz kilka razy ziewnąć. I drugi raz. Pamiętaj, ziewaj szeroko, szeroko otwartą buzią. Niech to będzie przyjemne.
Możesz przetoczyć sobie głowę z prawa na lewo kilka razy. Powolutku, zaokrąglając plecy, unieś się w górę. Mówiłam, może być tutaj duża chęć do ziewania. I na koniec połóż się na moment do relaksu, po to, żeby rozluźnić swoje ciało całkowicie. Jeżeli potrzebujesz podłożyć coś pod głowę, pod kolano, to to zrób, ale nie będzie to długi relaks, więc jakby nie ma takiej konieczności. Połóż się, rozszerz sobie nogi, tak żeby były wygodne. I teraz ważne jest tutaj całkowite rozluźnienie ciała. Zaobserwuj, jak się czujesz. Być może znasz tą pracę i nie jest to dla Ciebie nic zaskakującego, ale być może w ten sposób pracowałaś po raz pierwszy. I warto poobserwować odczucia, które pojawiają się w ciele. Czy czujesz całkowite zrelaksowanie ciała? A może czujesz, że jakieś miejsce jeszcze potrzebuje takiego sposobu pracy, aby właśnie rozluźnić się, aby puścić napięcie. Może masz teraz potrzebę ziewnięcia. Może masz potrzebę jeszcze wykonania jakiegoś takiego ruchu. Jeśli potrzebujesz, to podążaj za, za tym, co podpowiada Ci ciało. A być może jest Ci właśnie przyjemnie wtedy, kiedy puszczasz napięcie ze swojego ciała, całkowicie rozluźniasz. Przez moment zanurz się w swoim ciele i zobacz, czy nie trzymasz jakiegoś miejsca, czy nie trzymasz napięcia w jakimś miejscu. Szczególnie przyjrzyj się swoim barkom i szyi. Barki i szyja niech będą mięciutkie. Miej wrażenie, że barki i szyja zatapiają się w piasku, w ciepłym, miękkim piasku na plaży.
Zwróć uwagę na swoją żuchwę, na zęby. Niech one pozostaną rozluźnione, miękkie, a za tą ich miękkością niech podąża rozluźnienie skóry twarzy, skóry na głowie. Zwróć uwagę na obszar swojej miednicy, a szczególnie mięśni na miednicy. Tego obszaru, który często napina się bezwiednie, kiedy się stresujemy. On teraz nie musi wykonywać pracy, nie stoisz pionowo, więc pozwól, żeby wdechy troszkę rozciągały dno miednicy i je rozluźniały. A może nawykowo napinasz oczy. Przyjrzyj się swoim gałkom ocznym. Pozwól, żeby one sobie miękko opadły w głąb oczodołów. Mięciutko. Niech nie będzie tam żadnego napięcia. Miej wrażenie, że twoje ciało jest ciężkie. Z kolejnymi wydechami rozluźnia się i zapada w miękki piasek. I powolutku będziemy wychodzić z tego rozluźnienia i przygotowywać ciało do pracy, więc wykonaj teraz właśnie pandykulację. Czyli delikatnie przyciągnij ręce do siebie, stopy do bioder. Teraz troszkę się przeciągnij z jednoczesnym ziewaniem, tak żeby było to takie przyjemne i abyś poczuła tą wibrację energii w ciele. I dopiero potem zacznij się powolutku przewracać na bok. Otwieraj oczy i powoli podnoś się do góry, ale niech to będzie właśnie takie przyjemne. Jak się podniesiesz, tutaj też możesz naturalnie się przeciągnąć.
I dziękuję Ci bardzo za praktykę. Zapraszam na kolejne. A jeśli jesteś ciekawa tego, czym jest pandykulacja, to wykład na ten temat mam na swojej zamkniętej grupie, do której Ty też możesz dołączyć. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.